W dniu dzisiejszym w Giżycku przy gimnazjum nr 1 odbył się Powiatowy Turniej Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego. Tego roku organizatorem imprezy była gmina Kruglanki. Uroczystego otwarcia turnieju dokonał wójt gminy Kruglanki Władysław Gładkowski. W turnieju wzięli udział uczniowie szkół podstawowych oraz gimnazjalnych z gmin Giżycko, Wydminy, Kruglanki, Ryn, Miłki, którzy najlepiej napisali testy w eliminacjach szkolnych z poszczególnych gmin powiatu giżyckiego.
Zapraszam wszystkich ciekawskich tu pod ścianę. Nie gromadźcie się, przystawcie. Jeszcze raz.
No, w związku z tym, że wypadło na nas organizacja tego, a nie mając takich warunków, a w Giżycku tutaj powstało, nazywa się to miasteczko chyba ruchu bezpiecznego, zgodnie z ustaleniami my jako organizatorzy, ale tutaj w Giżycku odbywają się te zawody.
Na organizację turnieju każde gminy określoną sumę i dzięki temu można było zakupić nagrody. Ustaliliśmy wcześniej sumę w zależności od liczby uczestników szkolnych i dzięki temu można zareagować w tym roku również zakupili.
No, zawody takie na pewno są potrzebne, patrząc na ilość uczestników i zaangażowanie młodzieży, jest to na pewno potrzebne i no, przyczyni się do poprawienia bezpieczeństwa ruchu wśród młodzieży szczególnie i dzieci.
Dobra, dzięki. W sali tam, w szkole.
Komu pan kibicuje?
No, <laughs> wszystkim. Kibicuję tym, żeby dzieci i młodzież poznały zasady ruchu drogowego i żeby życie ich toczyło się bezpiecznie.
Dziękuję bardzo.
Tego turnieju są instytucje takie jak Kuratorium Oświaty i Wychowania, policja, wszelkie instytucje, które działają na rzecz poprawy bezpieczeństwa ruchu drogowego. Eliminacje turnieju ruchu drogowego, powiatowe eliminacje, które tu będziemy przeprowadzać za chwilę, mają na celu wyłonić drużyny, które będą reprezentowały powiat giżycki w turnieju ruchu drogowego wojewódzkim, który odbędzie się w Elblągu w maju. Jeśli chodzi o organizację tego turnieju, to uczniowie biorą udział w czterech konkurencjach. Pierwsza konkurencja to testy, wiedza z ruchu drogowego, teoretyczna. Druga konkurencja to przejazd przez tor sprawnościowy, który tu widzimy. Jest ten tor specjalnie wykonany w taki sposób, żeby wysupłać z uczniów jak najwięcej umiejętności jazdy na rowerze, technicznych umiejętności. Kolejną konkurencją, którą przeprowadzimy, to jest konkurencja pierwszej pomocy przedmedycznej. Szalenie ważna konkurencja i popularyzacja tejże konkurencji ma niewypowiedziane znaczenie na drogach, w praktyce, bowiem wszelkie badania wykazują, że pierwsza pomoc to jest jedna z najważniejszych elementów ratowania życia na drodze. Tej pierwszej pomocy muszą uczyć się uczniowie już od szkoły podstawowej i ewentualnie poprzez szkołę gimnazjalną, szkołę średnią kształcić się i przystosowywać do tego, żeby we właściwy sposób zachować się w czasie urazów, czy to na drodze, w wypadkach komunikacyjnych, czy też w życiu codziennym po prostu. No i wreszcie ostatnią konkurencją, którą przeprowadzimy, to jest konkurencja miasteczka ruchu drogowego. Uczestnicy mają na celu w tej konkurencji mają na celu przejechać ściśle określony tor zgodnie z oznakowaniem, sygnalizacją na tym torze. I po tym wszystkim punkty się sumują i wyłaniamy najlepszych po to, żeby reprezentowali nas w wojewódzkich eliminacjach.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Przygotowuje się Burglis Kamil ze szkoły podstawowej nr 4, Czyrko Filip. Start.
Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Mógłby się pan nam przedstawić?
Nazywam się Zenon Bielańczuk, reprezentuję szkołę podstawową numer 4.
Proszę nam powiedzieć, jak dzisiaj wypadają pańscy zawodnicy podopieczni?
I jestem zadowolony, aczkolwiek popełniają błędy, to pewnie jest trema, gdyż szkoliliśmy się dość intensywnie. No ale jak wiadomo, trema zawsze jest i powinna być, więc drobne błędy popełniają, ale ogólnie jestem bardzo zadowolony.
Proszę nam powiedzieć, jak przebiegały treningi.
Treningi intensywnie, ćwiczymy praktycznie popołudniami, praktyczną jazdę, czyli na torze, testy, to jest teoria z przepisów ruchu drogowego, no i pierwszą pomoc, to jest oczywiście niezbędne.
Proszę mi powiedzieć, co taki turniej daje młodzieży? Jak oni podchodzą właśnie do treningów, do całej tej sytuacji, w której muszą stawać w szranki w rywalizacji z innymi uczniami?
Młodzież jest bardzo zaangażowana, aczkolwiek zaczynamy od eliminacji szkolnych, więc wybieramy w szkole najlepszych uczniów, którzy w zasadzie Umieją przepisy ruchu drogowego, no i opanowali te podstawy jazdy na rowerze. Daje to, że przygotowujemy do przyszłych kierowców, gdyż dzisiejsze życie już przygotowuje do przyszłego dorosłego, a dorosłe, tak jak ja swoim tłumaczę, pamiętajcie, że w przyszłości będziecie musieli jeździć po prostu jakimikolwiek pojazdami, gdyż będzie wymagało od was tego życie. Więc młodzież się naprawdę angażuje, zaczynając właśnie od tego roweru. Te przepisy później przechodzą do gimnazjum, gdzie jest motorower, a potem uprawnienia na prowadzenie samochodów, czy w ogóle może jeszcze innych pojazdów. Także w ten sposób to jest.
Dziękuję bardzo. Witam Cię.
Witam.
Jak dzisiaj Ci poszło na turnieju?
Całkiem dobrze. Testy nie były trudne. Pytania z reguły się powtarzają, bo ja już jestem w tym od 6 lat. Testów znam z 10 jak nic. I pytania ogólnie są o sytuacji ruchu drogowego. Jest 5 pytań z pierwszej pomocy i 20 z ogólnych przepisów.
Jak wyglądały treningi?
Trenowaliśmy całymi dniami. Jak tylko mogliśmy, po lekcjach się zgadywaliśmy i przejeżdżaliśmy rowerami, jeżdżąc po torze, który jest teraz aktualnie na sali. Jeszcze tam na miasteczku jeździliśmy.
Czy taki turniej rozwija jakieś umiejętności?
Umiejętności w tym turnieju, które nabywam, przydają mi się, ponieważ dużo jeżdżę na rowerze. Jestem nawet w grupie kolarskiej i przydają mi się takie umiejętności jak manewrowanie między żmijką czy slalomem, bo też jeżdżę różnie, różnie po mieście, a ludzie czasami nie chcą ustępować na chodniku miejsca.
Kto Cię przygotowywał do tego turnieju?
Pan Mirosław Bodź, który jest tutaj nauczycielem techniki w gimnazjum.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
No fajnie, dzięki.